Cześć, witajcie. Witam Was dzisiaj w kuchni u Zakopca. Jestem na polu. Wyszedłem trochę się przewietrzyć. Mamy fajne widoki, może Wam je pokażę od razu. Dzisiaj bardzo fajnie Giewont wyszedł. Czerwone wierchy się nam prezentują. Jest naprawdę fajnie, fajna, fajna niedziela. A dzisiaj mamy taką dla Was niespodziankę, bo chcemy dzisiaj usmażyć, przygotować jedzenie z mrożonej ryby, z filetów takiej mrożonej ryby. Oczywiście wiele ludzi mówi, że nie kupują takiej ryby, nie jedzą, nie chcą jej widzieć na oczy, bo to niezdrowe i tak dalej. Ale wiemy, że takie ryby się sprzedaje. Bardzo dużo się ich sprzedaje, ale ważne też, żeby zwrócić uwagę na pewne rzeczy właśnie, kiedy kupujemy, no i kiedy tą rybę taką przyrządzamy. Także serdecznie Was zapraszamy dzisiaj do naszej kuchni. Będziemy chcieli to pokazać, troszkę powiedzieć na ten temat właśnie. No i oczywiście dziękujemy Wam za lajki, za komentarze i za udostępnienie tego filmu. No tak jak mówiłem, dzisiaj przygotujemy sobie tutaj w naszej kuchni rybę mrożoną. Mam taką zakupioną rybę. Tak prawdę mówiąc, nawet nie wiem, jaki to jest gatunek tej ryby, ale taką rybkę mamy. Była zamarznięta. Tutaj ją rozmroziłem. I co bym chciał powiedzieć, co się dowiedziałem ostatnio ciekawego na temat ryb mrożonych. To jest między innymi to, że te ryby są glazurowane. To oznacza, że po prostu są pokryte warstwą lodu. Nie tylko zamrożona ryba, ale po prostu jest pokryta warstwą lodu, która ma chronić przed psuciem się ryby. Można ją dłużej przetrzymywać, nawet kilka miesięcy. Ale co z tym glazurowaniem? Często do tej wody, która jest jakby, no, ta ryba w tej wodzie jest, żeby to zamarzło, są dodawane różne jakieś środki chemiczne, chlorek sodu. No, producenci często wykorzystują to glazurowanie do tego, żeby po prostu zmniejszyć wagę tych ryb, spowodować, że mamy więcej wody jak tych ryb. Więc warto zwrócić na to uwagę, jak się kupuje, po prostu ile tej glazury jest. Jakieś tam normy podają, że powinno jej być tam 3 do 5% całego produktu, a nieraz się okazuje, że jak kupimy rybę, rozmrozimy, to tej wody po prostu jest 30-20%. A niektórzy nawet mówią, że czasami do 40%. Tutaj mamy tę rybę zafoliowaną i ona jest rozmrożona i właśnie tutaj dobrze widać, że nie ma wody w środku, tak? Ta woda nie leje się, nie ma. Tak, ją rozpakuję. O, wrzucimy. Tak. I właśnie o to chodzi, żeby tej glazury, którą jest pokryta ryba, było jak najmniej. Tutaj przy filetach jak kupujemy, no to wiadomo, warto kupować filety ze skórą, ponieważ ta ryba się nam nie będzie rozpadać przy smażeniu.
Zaleca się, żeby przed smażeniem rozmrażać rybę, żeby ona była rozmrożona, żeby nie smażyć z lodem, który jest zamarznięty, bo no, ryba będzie się nam gotowała, nie smażyła, więc to jest bardzo ważne. Zaleca się także, aby taką rybę, która jest rozmrożona, jeszcze po prostu odsączyć z tej wody, która tam jest. No i tutaj sobie odsączymy tą rybkę z wody. O, położyć. Niektórzy robią tak, że na druszlak kładą, no, żeby ta ryba sobie obciekła, tak? Także chodzi o to, żeby nie smażyć ryby po prostu z wodą mokrej, tak? No ja tutaj rybę tylko posolę. Damy pieprzu, czarnego pieprzu też. No, rozgrzewamy tłuszcz, tak żeby patelnia była mocno nagrzana i dopiero wtedy będziemy rybę wrzucać do smażenia. Mniej więcej tak będziemy smażyć koło 5-7 minut z jednej strony i z drugiej strony troszkę krócej. Ja obsmażę rybę pierwsze ze strony, z drugiej strony, nie ze strony skóry, tylko od tej strony. No, tłuszcz mam dobrze nagrzany. Kładziemy rybę. No i ryba musi nam się smażyć, nie gotować, tylko smażyć. Nie polecamy smażyć na margarynie, na jakichś różnych zastępczych środkach. Musi być olej albo masło, masło klarowane. No też polecają oliwę. My tutaj smażymy na oleju kokosowym, który ma wysoką temperaturę i dzięki temu to po prostu się szybciej smaży. I też nigdy, słuchajcie, nigdy nie robimy czegoś takiego, że jak smażymy rybę, to ją przykrywamy, bo nam chlapie. Jak nam chlapie, to znaczy, że po prostu za dużo jest wody. Dlatego trzeba jej pozwolić się rozmrozić dobrze i dopiero odsączyć jeszcze ten nadmiar wody jakimiś ręcznikami, żeby obciekła ryba. No i wtedy smażymy i nic tam nie chlapie. Też jak będziemy smażyć na dużym ogniu, na rozgrzanej patelni, to ryba się nam po prostu nie będzie przyklejać, tak? Do patelni, możemy ją przesunąć. O. Bardzo fajnie się smaży. Rybka nam się podsmażyła z jednej strony, obracamy teraz na drugą stronę. Tak. Dzięki tej skórze ryba się nam nie rozsypała.
I teraz ja dopiero dodatkowo sobie tam dosypię troszkę przypraw na wierzch. Nie chciałem dawać tego wcześniej, żeby po prostu one się nie spaliły w tym smażeniu. Więc tutaj też zależnie jak lubicie, można sobie to dać wcześniej, później, ja daję teraz. Przyprawy według uznania, ja tu dam bazylię, majeranek. Oczywiście sól była. Troszkę majeranku. Mama idzie, tupie. Tupie jak smok, niesie surówkę. A my rybkę już mamy usmażoną, kładziemy ją teraz na talerzyki ładnie. Jemy dzisiaj z frytkami. Tak po angielsku, z chipsami. Surówka z czerwonej kapusty. Z czym tam jeszcze? Co tam jeszcze jest? Mamo! Co tam jeszcze jest w tej kapuście?
Czerwona kapusta, jabłko, olej, cebula, pieprz.
No. I taki zestaw dzisiaj będziemy jeść.
Zostanie. Się zepsuje, <laughs> zanim będę coś robił.